W zawodach o Puchar Burmistrza Miasta Kowary wzięło udział kilkunastu wędkarzy zrzeszonych w Stowarzyszeniu Alternatywa.
Zwycięzca po prostu postawił kropkę nad i. Najwięcej w tym roku złowił ryb, które oczywiście wypuścił. No i uważam zawody za udane. Pogoda dopisała, deszcz nie leje, jest wesoło, dobra atmosfera.
Jest satysfakcja. Wędkuję nie, nie po to, żeby zdobywać medale, tylko no, traktuję to jako pasję, hobby.
Nie zabrakło także nagrody za największą złowioną rybę w tym sezonie. Otrzymał ją Mirosław Garlas.
Rybka amur, yy, waga dziewięć sześćdziesiąt, długość dziewięćdziesiąt pięć centymetrów.
Z gruntu?
Nie, nie, na, z, z, z powierzchni na bułeczkę.
Były to ostatnie zawody przed remontem zbiornika w ramach zadania Zielono-Niebieskie Kowary. W tym roku będą realizowane prace porządkowe i przygotowawcze. Natomiast gdy tylko pozwoli na to pogoda, rozpocznie się gruntowny remont, między innymi korony zbiornika.
Powstanie również ścieżka spacerowa wzdłuż tej korony, zbiornika o długości ponad kilometra, która będzie oświetlona za pomocą lamp fotowoltaicznych. Powstanie, em, powstanie taka ścieżka spacerowa dydaktyczna tu przy ulicy Zamkowej, będą nasadzenia roślin wodnych, będą również zbudowane specjalne podesty i e, będzie można tutaj korzystać właśnie rekreacyjnie z tego zbiornika. To otoczenie e, w znacznym stopniu się tutaj zmieni, ale to jest czas realizacji tego przedsięwzięcia, to jest przyszły rok i następny, czyli do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chcemy zakończyć tą inwestycję.
Pieniądze na tę inwestycję pozyskane zostały z funduszy polsko-norweskich w ramach projektu Zielono-Niebieskie Kowary. Łączna kwota dofinansowania to ponad jedenaście milionów złotych.